Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Bartek. Oglądacie właśnie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak być swoim własnym astrologiem i jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. W tym odcinku spojrzymy sobie na znaczenie symboliczne, znaczenie obecnego momentu, jaki nas czeka, czyli pełni Księżyca w znaku Wodnika. Pełnia ta odbędzie się dwudziestego czwartego lipca w godzinach porannych, tuż przed piątą rano. Jak widzimy, Księżyc w tym miejscu jest on w pierwszym stopniu, w połowie pierwszego stopnia archetypu wodnika. Czym jest wodnik? Wodnik to jest inaczej, wbrew pozorom, to nie jest archetyp wodny, tak jakby sugerowała nam nazwa. Wodnik jest archetypem powietrza. Reprezentowany jest przez takie właśnie tutaj dwie falki, które mogłyby nam oczywiście sugerować, że jest to właśnie archetyp, archetyp wodny. Otóż te, te dwie falki tutaj, te dwie, no takie fale właśnie, one moim zdaniem symbolizują bardziej taki, taką sferę myślową, ponieważ znaki powietrza są zwiastunami myśli, myślenia, komunikacji, przebłysku myśli, intelektu również, czasami inteligencji nawet. Więc, więc tutaj te dwie falki, one reprezentują energię elektromagnetyczną, która manifestuje się w postaci myśli. Każdy znak w zasadzie znaku powietrza, żywiołu powietrza jest trochę takim połączony z, z procesem myślenia człowieka. No i te dwie falki, czasami oczywiście ten znak wodnika i wodnik reprezentowany jest jako taki gościu najczęściej, który właśnie wylewa tak jakby wodę gdzieś w dół i tym to wodą to jest, to jest symboliczna świadomość, to jest symboliczna tak jakby wyższa, wyższy umysł, który wylewa się na masy ludzi. Tak ja to rozumuję. No i widzimy, że oprócz Księżyca jest też Saturn tutaj w wodniku w retrogradacji od długiego czasu już, jak wiecie zapewne. I niedługo, dwudziestego ósmego lipca, Jowisz również przejdzie z powrotem w znak wodnika. Dlaczego? Ponieważ on jest w retrogradacji i dwudziestego ósmego on właśnie przejdzie wodnika i zostanie tam praktycznie do końca roku, tego naszego roku. Czyli kolejną rzecz, rzeczą bardzo istotną, jeżeli chodzi o um, wzmocnioną energię um, uraniczną, ponieważ wodnik jest też władany Uranem, jest to nowoczesna planeta, która włada wodnikiem, jest um, proces, który nazywa się indywiduacją bądź też indywidualizacją. Czymże jest ten proces? Widzicie, na drodze zodiaku naturalnego sprawdźmy sobie, jaki mamy archetyp tuż przed wodnikiem. Jest nim koziorożec, który władany jest Saturnem. Widzicie, tutaj Saturn jako władca koziorożca i Uran jako władca wodnika, te dwie planety, te dwa archetypy często współpracują ze sobą. Pozwólcie, że wam wytłumaczę, w jaki sposób. Najpierw musimy zacząć od koziorożca. Koziorożec jest to, jest to inaczej, można powiedzieć, że archetyp, który uczy nas, jeżeli ktoś się rodzi w danym miejscu i czasie. Ten archetyp koziorożca kształtuje nasze zrozumienie praw, jakie władają w danym miejscu i czasie. Prawa, które są sporządzone przez człowieka, które pomagają danej grupie ludzi funkcjonować w taki zdrowy sposób. Tym jest koziorożec. I koziorożec to jest na przykład, to jest też taki proces uspołeczniania się. Wyobraźcie sobie, ktoś się rodzi, nie zna za bardzo zasad jako małe dziecko, jakie tutaj panują, za bardzo nie rozumie świata. Co robimy z takim dzieckiem? Co system robi z takim dzieckiem? Wysyła go do żłobka, do przedszkola, do jednej szkoły, drugiej, trzeciej, czwartej, piątej. Dostaje edukację na przykład. Jest wyposażony w to, żeby uczestniczyć w społeczeństwie, żeby być normalnym obywatelem, powiedzmy. Taki jest, taki jest schemat trochę, jaki panuje obecnie. Ale i widzicie, to jest schemat, który często jest powielany dla każdego. Jest to pewien schemat tego, jak po prostu po, powinniśmy funkcjonować w społeczeństwie. Oczywiście to się różni, każdy będzie miał inny pogląd na to. Czyli to jest koziorożec. I czym teraz jest w takim razie wodnik? Wodnik to jest proces, który pozwala pozbyć się tego programowania. Czyli pozwala na deprogramowanie, na wyzwolenie się z tożsamości grupowej. Czyli na przykład chodzi tutaj o to, żeby zacząć obserwować, jak faktycznie funkcjonuje dane społeczeństwo, jakie zasady tutaj są powielane, jak wszyscy jesteśmy tak jakby dostosowywani do tego społeczeństwa. I wodnik pomaga nam właśnie w tym, abyśmy mogli dotrzeć do sedna z siebie. Odrzucić, albo nie, nie, nie zawsze odrzucić, ale zauważyć, jak działa system i zastanowić się, czy tożsamość, jaką mam, to jest przedłużenie tej tożsamości grupowej, którą niesie koziorożec i formuje koziorożec, czy jest to coś zupełnie niezależnego od grupy, do której się przynależy. Dlatego właśnie wodnik i lew, ten, widzicie, po drugiej stronie wodnika jest lew, czyli ym, władaniem słońca. Jest to bardzo istotny archetyp, ponieważ on jest związany, on, on tak jakby ym, powoduje, że człowiek zaczyna widzieć siebie z, perspek- z perspektywy siebie samego, a nie z perspektywy przynależności do czegoś, czyli zaczyna, zaczyna um, tak jakby odkrywać siebie, tak można powiedzieć. I ta oś znaków właśnie, wodnik i lew, dosłownie dotyczy tego, jak możemy dojść do tego procesu indywiduacji, żeby szukać sedna siebie, szukać swojego rdzenia. Czasami o osobach wodnikowych, niekoniecznie o kimś, kto ma słońce w wodniku, ale ogólnie o osobach, które są uraniczne. Możemy powiedzieć, że to są osoby, które nie pasują tutaj do systemu. To znaczy system może spojrzeć na takie osoby, powiedzieć, że nie pasują. Ty wierzysz w teorie spiskowe, ty wierzysz w astrologię, nie chodzisz tutaj do kościoła, nie robisz tego jak wszyscy, to coś tutaj nie, nie pasuje. Oczywiście to nie jest złe, ponieważ każdy ma prawo do tego, żeby robić to, co mu się po prostu podoba. Ale system często właśnie tą energię uraniczną, ponieważ należy ona do mniejszości. Tutaj ym, proporcje są mniej więcej jedna czwarta ym, ludzi, którzy reprezentują właśnie stadium uraniczne, wodnicze, trzy czwarte koziorożcowe, saturniczne. I, i ten, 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 ta część grupy społecznej, jaką jest saturniczna grupa, ta masa ludzi, widzi osoby, które podważają trochę system i te prawa, jak, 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 jak przyszło, jak, jak zawsze się robiło, jak przyszło nam żyć. Jeżeli ktoś to podważa, to po prostu te osoby uraniczne często są tak jakby wytykane, tak można nazwać. Albo widać tam trochę dysonans, że ktoś nie chce się podporządkować na przykład. Jedną z najważniejszych rzeczy dla kogoś, kto właśnie jest w procesie indywiduacji, zaczyna podważać, odrzucać to, jak robi się po prostu, jak przyszło robić nam różne rzeczy typu tradycje, typu zasady, typu obyczaje. Jedną z ważnych rzeczy, w którą należy się wyposażyć, jest posiadanie bezpieczeństwa wewnętrznego w tym.
Czyli jeżeli indywiduuje się ktoś, to musi mieć bezpieczeństwo wewnętrzne po to, żeby móc stać twardo za to, co czuje, za to, w co wierzy, za to, kim się czuje również. Księżyc i pełnia w znaku księżyca, w znaku wodnika, ona powoduje, że ym, będziemy chcieli właśnie podważyć to, jak obecnie jest, to jaka obecnie panuje narracja, to jak system, to jak ten ym, Saturn w pewnym sensie chce nas zniewolić, narzucić na nas zasady, chce, abyśmy byli ulegli. Księżyc i, i pełnia księżyca w znaku wodnika powoduje, że należy, moim zdaniem, wyposażyć się w dystans. Nie należy wszystkiego akceptować tak, jak leci, należy zadać sobie pytanie, czy to aby na pewno, to, to, to w którą stronę zmierza świat, to w którą wszyscy zmierzają, to saturniczna masa, czy to jest moje, moja droga, czy to jest coś, do czego, coś, co mogłem zaadaptować, czy też nie. Czy jest to coś, z czym się utożsamiam, czy też nie. I widzicie, kolejnym aspektem też archetypu wodnika, w którym jest ta pełnia, jest aspekt wyższego umysłu. Można powiedzieć, że planety typu, które władają, na przykład planeta, która włada wodnikiem, Uran, bądź też planeta, która włada rybami, Neptun, bądź też Pluton, który włada Skorpionem, planety, które leżą poza orbitą Saturna, te dalsze planety, są to tak zwane planety transsaturniczne. Transsaturniki, czyli poza Saturnem. A czym jest Saturn? Saturn jest pewnego rodzaju kresem i barierą. Czego? Postrzegania ludzkiego. Czyli planety Uran, Pluton, Neptun władają podświadomym światem. Podświadomością, władają też duchowym światem, do którego bezpośrednio świadomość ludzka, która, które, która ograniczona jest barierą Saturna, nie ma bezpośredniego i ciągłego dostępu. I wodnik, i archetyp wodnika to co robi? On powoduje, ja to lubię um, przedstawiać w taki sposób, że wyobraźcie sobie, że macie taką skorupę saturniczną wokół siebie i to jest wasze ego, to jest wasz kres, to co wiecie na temat świata, na temat siebie.
Uran to co robi, to on robi pęknięcia tej, w tej skorupie, w tym co wiemy, w tym kresie co wiemy. Dlatego często sytuacje uraniczne wiążą się z szokiem, wiążą się z pewnego rodzaju traumą też, ponieważ ym, dowiadujemy się o czymś, na przykład na temat siebie, albo rozumiemy coś wewnętrznie na temat siebie, ym, co ma sens, a wcześniej nie mieliśmy pojęcia o tym. I Uran powoduje właśnie takie sytuacje szokowe bardzo często. Wodnik tak samo, ponieważ jest to część jednego archetypu. I te informacje, te momenty aha, ta eureka, tak jakby intelektualna czasami nawet, na temat siebie, na temat zrozumienia czegoś o swoim własnym świecie, świecie saturnicznym, to są właśnie momenty typowo uraniczne. Następną taką rzeczą, jeżeli spojrzymy sobie na archetyp właśnie wodnika, jest dynamika danej osoby i grup, do której dana osoba przynależy. To mogą być grupy zainteresowań, to mogą być grupy na przykład znajomych, jakieś koła zainteresowań, ideologie, filozofie, do których ktoś na przykład przynależy, z którymi ktoś się identyfikuje. Warto jest sobie zadać pytanie, czy grono znajomych, grono Twoich przyjaciół akceptuje Ciebie bez względu na to, jakie poglądy masz, bez względu na to, czy wierzysz, czy nie wierzysz w to, co się obecnie dzieje, czy akceptujesz, czy, czy po prostu niezależnie od Twojej pozycji w stosunku do obecnych rzeczy na świecie. Dlaczego o tym mówię? No bo spójrzcie sobie. Księżyc jest w aspekcie kwinkunksu do Wenus. Kwinkunks jest to aspekt w tym wypadku, w tym, w tym wypadku stu pięćdziesięciu stopni. Oznacza to, że jest to aspekt korygujący, który wprowadza jakąś korektę pomiędzy właśnie naszym procesem indywiduacji, tego, w którą stronę zmierzamy w swoim rozwoju, a tego, czy osoby z naszego otoczenia, czyli Wenus w znaku Panny, czy wspierają to, czy dają nam miejsce do tego, abyśmy mogli rosnąć, mogliśmy, mogli, do tego, abyśmy mogli się rozwijać. Wenus jest i będzie w znaku Panny, czyli naturalnie ma na celu poprawić nasze relacje, poprawić to, jak odnosimy się do innych. Dlatego istotne jest, aby właśnie zaobserwować i mieć perspektywę do swoich relacji, zauważyć, które z nich to są relacje, które wspierają, a które z nich krytykują tylko ciebie za to, w co wierzysz, za to, co robisz, za to, kim się czujesz. Jest bardzo istotny, moim zdaniem, tutaj właśnie aspekt tego kwinkunksu między Księżycem a Marsem. No i oprócz tego mamy również y, Kolejny kwinkunks, który jest pomiędzy Plutonem a, a Marsem. I to jest już kwinkunks tego typu, że jeżeli Mars, energia Marsa w znaku Lwa będzie za bardzo, za silna, za bardzo chciała narzucić na przykład komuś swoje, ym, swoje działanie, swoje, swoją perspektywę, swoje poglądy, to wtedy ym, zazwyczaj będzie, jest tak, że Pluton powoduje upadek tej siły, powoduje taką, ym, blokuje, blokuje po prostu działanie, jeżeli nie ma perspektywy w nim, jeżeli nie ma obiektywności w tym wypadku, ponieważ mamy ten kwinkunks i to jest akurat innego rodzaju kwinkunks dwieście dziesięć stopni pomiędzy Plutonem a Marsem. I to jest aspekt, który czasami może pozbawić siły, jeżeli nie ma w tym wypadku dystansu, ponieważ Mars jest w znaku Lwa. Każdy, każdy chce swoją prawdę po prostu wyrzucić na innych, narzucić innym prawdę być może, co bardzo często można zaobserwować, zwłaszcza w mediach społecznościowych, jeżeli toczą się polemiki na temat tego, co się obecnie dzieje, tego, co po prostu obecnie ma miejsce. Czyli ta pełnia w znaku wodnika, dosyć silna pełnia. Zauważmy również, że um, mamy również Merkurego w znaku, um, w znaku Raka, czyli tutaj dużo takiej personalnej komunikacji dzieje się na takiej zasadzie, że um, gdy mamy Merkurego w Raku, jest coś takiego, że jeżeli ktoś na przykład nie zgadza się z tym, co ja myślę, z tym, co ja mówię, to mogę odebrać to bardzo personalnie. Na to trzeba uważać też. No bo przecież nadal można być znajomym, przyjacielem z kimś, nadal można się z kimś przyjaźnić, tworzyć związek, jeżeli nawet nie zgadzamy się w pewnych sprawach, czyż nie jest tak? A często, widzicie, yy, sprawy typu polityka, typu poglądy, religia i tak dalej, jeżeli widzicie, często to powoduje taki, takie, takie rozbicie. Jeżeli ktoś wierzy w jedną rzecz, to znaczy, że wiecie, już musi zupełnie być taki i taki i taki, stereotyp się włącza. Kiedy tak nie jest, musimy rozróżnić w tym wypadku poglądy od tego, jak poglądy, jakie ktoś ma, od tego, czy czujemy się z tą osobą dobrze, czy nie, niezależnie od tego, czy te poglądy się z nami identyfikują, czy się z nimi identyfikujemy, czy nie, czy też popieramy, czy też nie. Chciałbym jeszcze jedną ciekawą rzecz dodać. Mianowicie ta pełnia w wodniku odbywa się w pierwszych stopniach wodnika.
A czy pamiętacie z tamtego roku, co miało miejsce właśnie w pierwszych stopniach wodnika? Bardzo istotny moment w grudniu, w okolicach świąt, jak dobrze pamiętam. Co wtedy miało miejsce? Spójrzcie. Saturn i Jowisz. Pamiętacie, była wielka koniunkcja w grudniu w tamtym roku w znaku wodnika. To może oznaczać również, że te tematy dotyczące właśnie początku dwudziestoletniego cyklu Jowisza i Saturna, który rozpoczął się w tamtym roku, że te tematy, ta te tematyka może z powrotem powrócić, kolokwialnie mówiąc, na języki. Czyli możecie, możecie sobie wrócić w sumie do tego filmu. Ja tam bardzo szczegółowo opisałem mniej więcej i, i przedstawiłem mój wgląd na to, jak może wyglądać ten rozwijający się obecnie cykl właśnie Saturna i Jowisza. Ten cykl ogólnie, jak i każdy cykl dwóch planet, czyli relacja jednej planety do drugiej, można śledzić w tak zwanych ośmiu fazach rozwoju danego cyklu. I to jest coś, co ja też praktycznie Wam przedstawię, ponieważ jest to długi dwudziestoletni cykl. Te dwadzieścia lat podzielimy sobie na osiem faz. I te osiem faz to będą poszczególne fazy rozwoju właśnie tego dwudziestoletniego cyklu. Ale to jest temat troszeczkę grubszy. A więc co dobrze jest um, zrobić podczas pełni? Warto jest zastanowić się nad swoim życiem i zauważyć moim zdaniem, jak wygląda jego rutynowość. Jak wygląda jego mm, najpierw saturniczny aspekt, czyli jaką formę życia, jaką strukturę życia sobie zbudowałeś bądź też zbudowałaś. Czy jest to wstawanie rano, pójście do pracy, yy, powtórz. Wstawanie rano, pójście do pracy, powrót, powtórz, powtórz. Tego, zobacz, jak to wygląda. Jak wygląda ten schemat. Zastanów się, czy nie należy czegoś w tym schemacie zmienić. Czy niepotrzebna jest tam pewna zmiana? Czy nie powinno się dodać tam czegoś, jeżeli to jest na przykład coś, co odczuwalne jest, ten, ten schemat, ta rutyna jest odczuwalna jako stagnacja, to zastanów się, czy nie warto dodać czegoś, co zawsze chciało się robić, czegoś takiego, co pomoże właśnie i będzie sprzyjało temu procesowi indywiduacji, czyli zrobieniu czegoś po swojemu, w swoją tak jakby stronę. Odbicie od normy, odbicie od standardów. W tym wszystkim jest wodnik. I no tutaj indywiduacja nie jest czymś prostym, zwłaszcza w czasach takich, jak mamy teraz, ponieważ widzimy, że, że system, że To, co się obecnie dzieje, ten, ta, ten grawitacyjne przyciąganie tak jakby tej masy ludzi, tych trzech czwartych, jest bardzo silne. Czujemy, że, ja, ja, przynajmniej ja tak czuję, no nie mogę mówić za wszystkich, ale ja tak czuję, że, że siła tego, żeby przyporządkować się, którą płynie obecnie z Saturna, ze świata saturnicznego, jest niezwykle silna. Ta siła do tego, żeby um, pójść po prostu na kompromis, żeby zrobić to, czego wymaga od nas system, bądź też prezentuje nam system. Potrzeba jest niezwykłego, potrzeba niezwykłej mm, siły, bezpieczeństwa i odwagi, żeby móc po prostu być czasami, wodnik, jednoosobową grupą. Móc być po prostu i czuć się bezpiecznie, nawet jeżeli wszyscy dookoła po prostu nie mają według ciebie racji. To się tyczy oczywiście dwóch stron. Tu nie ma tylko, nie chcę tylko mówić o jednej stronie, że okej, ten system jest w ogóle zły, bla bla i tak w ogóle. W pewnym momencie trzeba zaakceptować, że jesteśmy częścią tego systemu i znaleźć sobie swoją własną drogę w pewnym sensie. Bo takie um, atakowanie też systemu, co czasami może mieć miejsce um, właśnie dla osób, które są silnie uraniczne, one tak bardzo czują, że nie pasują do systemu, że będą chciały go wręcz zniszczyć. Są na maksa antysystemowe. Ale w miarę przebiegu ewolucji dochodzi do takiego momentu, że ktoś akceptuje to, że jest częścią systemu. Ponieważ my wszyscy jesteśmy jak takie naczynia połączone. Jesteśmy tak naprawdę jednym wielkim organizmem. I największą też zaletą i największym takim wyzwaniem dla energii wodniczej jest to, żeby zaakceptować swoją inność, żeby poczuć się silnym w swojej inności, w byciu i czuciu się innym od reszty. Dlaczego? Bo to właśnie te inne osoby, które czują, że nie pasują, czują, że widzą świat zupełnie inaczej, to właśnie one zmieniają świat. Prędzej czy później zrobią to. Prędzej czy później to, to właśnie te osoby wyznaczają trend i kierunek, który później będzie zaakceptowany przez masy, przez te trzy czwarte. Bardzo rzadko kiedy jest takie zbiorowe obudzenie się, takie zbiorowe, wiecie, wzniesienie wszyscy naraz, po prostu, <laughs> wiecie, wskoczenie na, na wyższy level wszyscy. Właśnie to są te osoby, które ryzykują i często nastawiają karku, nastawiają się na ostracyzm również społeczny, które myślą inaczej. To właśnie są te osoby, które zmieniają system. Zastanów się, jak ty sam możesz po prostu to zrobić, jak sam możesz użyć też swojej indywiduacji, tego, co samemu się przeżyło, po to, aby dać innym również przykład.
Zwieńczeniem energii wodniczej jest również humanitaryzm. Jest skupienie się na takim łączniku, który łączy nas wszystkim. I tym jest bycie człowiekiem. Tym jest intelekt. Tym jest możliwość dyskusji, możliwość, możliwość dojścia do, do porozumienia, nawet jeżeli nie zgadzamy się. To są jedne z najwyższych właśnie charakterystyk i najbardziej pozytywnych w sumie archetypu wodnika. Z negatywnej strony wodnik, ponieważ jest to stałe powietrze, często oznacza elityzm społeczny. Podział na zasadzie takiej, że my wiemy lepiej, my jesteśmy na przykład naukowcami, my wiemy lepiej, jesteśmy intelektualistami, mamy zawsze rację. Albo podział ze względu na jakiekolwiek w zasadzie kryteria. To jest negatywna strona, negatywna strona wodnika, która symbolizuje odłączenie. Odłączenie się od masy, czyli tak, takie wyszczególnienie osób, które łączy coś ze sobą. Tak często działa też wodnik na poziomie takim kolektywnym, ponieważ archetyp wodnika właśnie w skali makro, kolektywnej, to dzięki niemu tworzą się subkultury, to dzięki niemu tworzą się ruchy społeczne. Dzięki niemu mamy różnego rodzaju trendy w historii na przykład, w kulturze. To właśnie wodnik i ten archetyp tworzy to. Moi drodzy, ja życzę Wam spokojnej pełni. Mam nadzieję, że nie będzie ona szokująca dla nikogo, mimo tego, że no po prostu jest to pełnia w znaku wodnika. Najlepiej użyć ją jest na to, aby móc właśnie wytworzyć też dystans, zobaczyć siebie z boku, z tej perspektywy trzecioosobowej, sprawdzić, do czego się pasuje, do czego też jest się dopasowanym obecnie i zobaczyć, czy to nadal działa, czy może należy coś zmienić w swoim otoczeniu, w swojej grupie znajomych, być może, ponieważ Wenus też jest tutaj silnie aspektowana właśnie kwinkunksem. Mamy ten kwinkunks, czyli relacje też są podświetlone podczas tej pełni. Zauważcie, gdzie możecie czuć się sobą, gdzie możecie czuć um, taką nawet um, ekspresję naiwności swojej. Kto pozwala wam na to, żeby nawet być jak dziecko, jak zachowywać się jak dziecko, przy kim się czujecie ok. Kto wam daje miejsce na to, a kto podchodzi do tego sceptycznie, a gdzie jest jakaś blokada z otoczenia, która um, ujawnia się taką cichą krytyką co do tego, jak się przejawiasz, jak się wyrażasz jako istota. To tyle. Mam nadzieję, że jakoś wam to pomoże. Spokojnej pełni jeszcze raz wam życzę i do usłyszenia już niebawem. Hej!